They're east.
Zachar.
Come on,
From rushing second team, guys. Yeah, watch out, watch out.
Double kill.
Double, double.
Now let's go. Yes.
Okay.
Delivery, delivery. Downstairs depot. I don't care. Delivery, delivery. On three, be ready. 1, 2, 3. Oh fuck.
Listen, they are killing me. If you guys hurry. I'm in the down and tell me. Yeah. I'm dying now.
We got one guy. They make walling. Kill this guy. East on the stack. He's on the stack. Push him. Push him.
Push, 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 push. Just push, just push.
Name.
Delivery.
Okay, come up, come up, come up, come up. 1, 2, 3.
Dlatego będzie ciężko potrapować.
Trapniemy go. Nie raz trapowaliśmy innych
On uderzy jednego, mam przeczucie.
On spierdala na koniec respa, ja nie wiem, co on robi ogólnie. On full trapa idzie. Ma wyjebane.
Gran hura odpala. Chciał uciec. Gary, gary, panowie. To samo mamy.
Przecież powiedziałeś, że się odpalił na tobie, powiedziałeś, odpalił Essa.
Nie. Podejdź, podejdź, podejdź! Halo! Parcela, parcela! No i git.
On będzie robił bezpiekera, uważaj.
Uważaj, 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 no. On będzie chciał cię ze zdeka jebnąć. Musisz go... O, odejdź, odejdź! Podejdź, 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 podejdź pod niego! Aha! Jaki łom. Ja pierdolę.
Co tam?
Ogólnie to...
Magic wall! Magic wall northeast! I don't have magic wall. And Vitas on 3. Vitas on 3, stop. 1, 2, 3. Hold him, hold him, hold him, hold him. He will not die, he will not die. Okay. Okay, we need to magic wall. Magic wall once again. I don't have magic wall. Push him. Magic wall, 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 magic wall and SD Brian, SD Brian, SD Brian. All time SD Brian. Paseras, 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 SD Paseras. Wait, Paseras, Paseras, go into them, Paseras, Paseras, Paseras. Go, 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 Paseras, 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 everyone. Hidden, killer, hidden, killer, killer, killer. Hidden, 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 hidden. SD hidden, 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 SD hidden. Holy def, holy def, holy def, holy def, holy def after, holy def, holy def, holy def. No, wait Veras, wait Veras, wait Veras. I gonna die, I die. Uwaga, 3, 2, 1. Brrrr.
Bau! Zawrotka.
No i chuj.
Zabijamy wszystkich.
Albo daję worek, albo zdycham.
Kostucha! Bracie.
Do kąta go,
No idźcie za nim po prostu. Teraz i
A, follow, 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 follow i gary, follow i gary.
On ma klika zajebał, czy co? Że on tak się rusza.
O jebany, wierzga się. Walczy.
Ma iść do kąta.
Ja nie wiem, czy wiesz co nie lepiej
No, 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 no i teraz, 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 teraz.
Nie, do dwuskumówki najlepiej.
Podejdź, aj, sorry.
Bierzcie te gary, bierzcie te gary.
Idę z lewej wziąć.
Puszuj go, puszuj go.
Oj, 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 Teraz, teraz.
I teraz, teraz, tutaj. No i zasypujcie komornika. No i tyle.
Podejdź,
Chodź, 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 chodź. Podejdź.
No tyle.
Pak, pak. Mamy dla ciebie propozycję przed...
Dawaj BP.
Nie piszcie nic. 2, 1, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Pan chłopie, on wybiera te itemy.
Dobra, licz go z filu po prostu i tyle.
Nie, nie zabijamy go przecież.
Będę fraga na niego, no. Dobra, uderzenie.
Walczę z powrotem.
Pije.
Czego bądźcie gotowi, żeby iść w lewo jednego skuma. Ja wezmę tego. Hej, idź, idź. Na trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Kurwa!
Musiałoby jakoś płynniej,
Raz. Czekaj.
Raz, dwa.
płynniej musiało to być.
Czekaj. Ej, bo on mi kulę przyjebie.
No licz.
Czekaj. Już nie bije nikogo innego. Dobra, zrobimy tak. Dex pójdziesz w prawo, a Wesiresa w lewo. Ja pójdę dół prawo. I potem zamienicie mnie tak jakby. Na trzy. Raz, dwa, trzy. Dawaj. Raz, dwa, trzy. Świnio!
Zrozumieli chyba.
A czemu z Popela się...
I teraz Legacy w moje miejsce. Raz, dwa, trzy.
Zarzucisz mi garnek?
Po tej gara
Ale ty jesteś botem jebanym, Boże święty.
A sorry, nie. Zapomniałem o garku.
Podejdź, podejdź.
Boże święty.
Dobra.
Dobra, zabij go po prostu i tyle.
Sorry, moja wina.
Jeśli walnij mu się walnę zeka.
Jezus, Jezus, Jezus.
Wyjebał do wody. Wyjebał do wody.
Nie wyrzuci.
Dobra, przyjdę na 3. Raz, dwa, trzy.
Jeszcze na Melfie się odpalił.
Tu jest świnio!
Jeszcze raz, spokojnie.
Raz, dwa, trzy.
No teraz, no.
Łapy, raz, dwa, trzy, łapy. Puszuję, podejdź, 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 puszuję, ej.
Ale wezwanie to ty robisz, mordo.
Musisz podejść do prawie.
Musisz podejść, zajebiście jest Solarsa. Na 3, raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy,
Drugiego łapy.
Dobra, biegniemy, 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 biegniemy. Ej, ej, gary, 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 gary i wole, gary i wole, gary i wole, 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 wole. No to podejdź, to podejdź. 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 Dobra, odznaczcie go i na 3. Odznaczcie i na 3. Uchaj. Spermiarz zejdź, spermiarz zejdź, za buta. Za buta zejdź. Spermiarz. Dobra, na 3. Na 3. Odznaczcie. Najpierw samych tych, najpierw samych konów. Raz, znaczy samych tych spirów. Raz, dwa, trzy. Same spiry. Na spama, holduj, holduj, holduj z konami, holduj z konami. Sorry, konuj go. Nie, dobra, nie, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, waste. Waste, bij samych spirów. Masz fire. Masz fire. Na 3, czekaj. Raz, dwa, trzy. Trzymaj, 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 trzymaj.
O, odpalił się, odpalił yellow na mnie.
Odpalił się na nie, no.
Łapcie go. Dobra, łapcie, kurwa. Puszuję go, puszuję go.
Do prawej, do prawej, do prawej.
Pcham go, pcham go, pcham go do góry.
Wejdźcie go do góry.
Do góry, do góry, do góry, do góry.
Aj. Do rogu, do rogu, chuja.
Pchajcie go, pchajcie go, pchajcie go.
Prawo, prawo.
No w prawo, w prawo.
Mam go.
S.
Odejdź, odejdź. Mamy go.
Ja mam yellowkę na nim. 200 sword, on wychodzi za coina.
Dobra, follow, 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 follow go po prostu.
Podchodźcie, podchodźcie, podchodźcie.
Follow go, follow go, follow go, follow go, follow go, follow go. Gary, raz, dwa, trzy. Gary, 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 Gary i follow, follow, follow.
Stracać go, stracać go, mamy go.
No i tyle, no i tyle, no. Ej.
Ej, nie!
Czekaj. Raz, dwa, trzy. I teraz fildy. Czekaj. Raz, dwa, trzy. O. Padnie, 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 trzymaj, trzymaj, trzymaj. Już nie ma, nie ma, nie ma many. Idzie do was, pod staka idzie, pod staka. Z prawej strony. Ej, dobra, dobra. No.
A coś takiego, no. Jest, jest, no, na powierzchni. Zabijcie teraz. Bloczyć, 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 bloczyć. Gary, Gary. Coś w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Ja daszuję w prawo, ja daszuję w prawo.
Nie, czy...
Biegniemy na skałkę.
Czekaj.
Chodźcie, chodźcie.
Biegnijcie, biegnijcie.
Chodźcie, pod skałkę podejdziemy i wtedy...
Źle stanąłeś, to możesz dać cooldowna.
No on też może, no wiem, no.
Puść go.
Próbujemy? Dawać.
No, ja już jestem pod skałką.
Tak.
Czekam na wszystkich, czekaj.
Ja jeszcze nie mam proszę, nie? Napiszę ok, już.
Gotowi?
No. No rzucaj Melfo!
Już? Rzucaj, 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 rzucaj.
Mam go, mam go, mam go, mam go, mam go. Oddaję, oddaję. Podejdź, podejdź, podejdź. Tylko jak coś, to uważajcie, że on może cooldowna zrobić.
Tak, tak, chodź, chodź, tak.
Uważajcie, Nie mnie spermiasz!
Aha, to ty.
Arsa bij. On może cooldowna zrobić, uważajcie. Jeden skum daj, bo musimy go puszczać jeden skum w lewo, żeby cooldowna nie zrobił.
2, 3.
No padłem, kurwa. Nie wiem, odjebałem. Lucinda. Where is Lucinda? Kurwa mać!